Pojawiła się propozycja walki w boksie z Normanem Parke. <laughs>
No właśnie, tak, dokładnie.
W limicie 80 tam i tak dalej.
Będzie Bartosz Batra youtuber?
Jestem w trakcie dopinania szczegółów walki rewanżowej z Michałem Królikiem na Wotorę. Informację wcześniej.
Będą soccer kicki, będą stompy? Czy będzie stójka? Czy będą jakieś duszenia?
Jest to no... <laughs>
<laughs> Użyłeś hasła, że gdzieś tam po drodze był jakiś freak fight. Syntagen Laboratories, najlepsze BPC 157, które chroni mnie przed kontuzjami. Z kodem Sarara macie freebet 60 zł od partnera kanału Bookmachera Betfan. Szczegóły znajdziecie w opisie. Siemanko, siemanko. Wizyta u jednego z moich ulubionych fighterów, jednego z lepszych, najlepszych fighterów. Pokrótce siemanko, Bartek Batra. <laughs> Siemanko.
Siemano!
Miło jest tak, miło jest gościć u siebie na kwadracie, miło jest cię gościć u siebie na kanale, także wymieniamy się uprzejmościami.
<laughs> Dobrze. O. Tak jest. Tak. Tak.
Co, Bartek Batra, dawno nie słyszałem, co tam się dzieje w życiu sportowym, wiem, że obserwuję oczywiście social media, więc w życiu trenerskim się więcej dzieje, ale chyba trochę za wcześnie na sportową emeryturę.
No. No. No tak.
Co tam się inaczej, siemano jeszcze raz.
Jeszcze raz. Siemanko.
No dobra, to gdzieś tam za chwilę wrócimy to, co się działo, to, co się będzie działo, to, co się dzieje, ale oddaję głos charyzmatycznemu fighterowi.
No. Tak. Nie no, witam wszystkich serdecznie. Tak jak powiedziałeś, nie powiedziałem jeszcze ostatniego słowa, chociaż parę dni temu miałem 36 urodziny.
Kurczę, ja ci życzeń nie złożyłem. Ja wyczułem, że to jest na pewno analogia, znaczy to jest na pewno aluzja.
Nie.
Ziomek, dobra, przepraszam. Kameraman leci po jakąś flachę szybko, także dobra.
Także tak.
Kurwa, tak, racja.
No. Także tak jak...
Jezus Maria, kurwa, czerwony jestem, będzie widział w kamerze, mi głupio.
Nie, nic nie szkodzi.
<laughs> Ale...
Nawet dobrze nie pamiętałeś, bo to smutna data, już to jest smutne.
<laughs> Dlatego w pewnym wieku...
Jesteśmy prawie w tym samym wieku, no wiesz jak jest.
Dlatego w pewnym wieku się obchodzi imieniny, a nie urodziny, no.
Imieniny, wiesz jak to. Ale no co, no na tą swoją kategorię wagową to jestem chyba najstarszym aktywnym zawodnikiem w Polsce.
A najlepszym?
A najlepszym, no to chyba nie, chyba ludzie to oceniają, tak?
Pytam, to było pytanie. A według ciebie?
<laughs> Nie no, ty musisz wierzyć, że jesteś najlepszy.
No to...
Albo udawać, czy jak to jest ten cytat Muhammeda Alego, nie? Że masz być najlepszy, a jak nie jesteś, to udawaj, że jesteś najlepszy. No, dokładnie tak.
No.
Nie no, uważam, że osiągnąłem dużo, że jestem dość wyróżniającą się postacią, nie tylko poza ringiem, ale i w ringu, nie? Także dużo, dużo zrobiłem rzeczy, których też żaden inny zawodnik nie zrobił, więc może gdzieś się tam w te ramy najlepszości mieszczę. Także tak, nie? Ale cały czas szukam wyzwań, cały czas mam jakieś wyzwania, chcę coś udowodnić przede wszystkim sobie, głód walki jest cały czas, także Także cały czas ten sukces jest rented, nie?
Głód walki jest cały czas, nie?
To rented, nie? Musisz też na niego pracować, nie?
Tak.
Także pozostał.
Bo twoja ostatnia walka odbyła się kiedy?
No. No moja ostatnia walka nie wyszła mi tak, jak chciałem, popełniłem kilka błędów, to była walka na Genesis z Michałem Królikiem. Mówią, że bardzo dobra walka i tak dalej. Od tamtego czasu nie walczyłem, bardziej skupiłem się na pracy trenerskiej. Też były jakieś propozycje walki i tak dalej. Ale mówmy się, że w branży tej fighterskiej, takiej nie MMA, tak, pandemia mocno odcisnęła swoje piętno, nie? Także tych propozycji było mniej, albo były na jakichś takich zasadach, które mi nie odpowiadają. Nie tam sam box, tam coś, tam freak fight jakiś <laughs> pojawił się, coś tam,
A to wiadomo, użyję słowa klucz, które wiadomo będziemy trochę mocniej drążyć, ale panie, pomalutku.
do wszystkiego dojdziemy. Tak, ale no w tym roku zamierzam walczyć więcej. I może z dwie, trzy walki w tym roku się pojawią.
Za kamerami tam troszeczkę uchyliłeś rąbka tajemnicy, więc można śmiało powiedzieć chyba, bo ja wiem, że oczywiście musimy się też trzymać pewnych zasad, jak czegoś nie wolno mówić, to nie wolno, w pewnym momencie będzie wolno i z racji, że gdzieś tam mamy swój kontakt, to faktycznie powiesz mi: Tomek, dawaj zielone światełko, powiedzmy o tym, co już będzie można powiedzieć.
No tak. No tak. No tak, jestem w trakcie dopinania szczegółów walki rewanżowej z Michałem Królikiem na Wotore. Myślę, że dogadamy się, już jest praktycznie 90%, także
Dużo bliżej niż dalej, nie?
dużo bliżej niż dalej, pewnie spotkamy się na tej, nie mówię ringu, tylko jak to tam to pole teraz wygląda, na tym polu jeszcze raz z Michałem, tak.
No właśnie, no. No właśnie, a skoro organizacja Wotore, to oglądałeś ostatnie Wotore, bo tam się zmieniło i trochę zasad, i właśnie sama platforma walki.
Szczerze nie oglądałem.
Ale wiesz, ale myślę, że wiesz.
No, ale mniej więcej wiem, jaki jest ruleset i jakie są zasady, jakie jest pole walki, tak i tak dalej, bo gdzieś miałem tę informację wcześniej.
Będą soccer kicki, będą stompy, czy będzie stójka? Czy będą jakieś duszenia, nie?
Jest to no... <laughs> Słuchaj, walka jest walka, nie wiesz,
<laughs> Coś się mogę tam nauczyć paru rzeczy, bo widziałeś ostatnio high level. <laughs>
<laughs> Myślę, że obydwoje specjalizujemy się raczej w walce na stojąco i tak to będzie wyglądało.
Choć tak, właśnie paru moich znajomych, którzy gdzieś tam oglądali Genesis, to powiedzieli, że wasza walka to właściwie była chyba taka naprawdę jedna z lepszych, czy nie, żeby odważnie powiedzieć, najlepsza walka na gołe pięści na polskim rynku, bo to faktycznie wyszło dwóch bardzo dobrze wyszkolonych zawodników. Dobra była ta krwawa jatka.
No, powiem, słuchaj, bo gdzieś tam, wiesz co, trochę miałem, myślę, do typowo bokserskiej walki takiej Z łokciami to trochę miałem za mało czasu, może na przygotowania.
Jakie były błędy i co zamierzasz poprawić, zmienić?
Nie chcę się tam jakoś tłumaczyć, bo Michał zawalczył bardzo dobrze i tak dalej. Miał świetny game plan, jego game plan zadziałał, mój nie. Także no, ale mówię, tak jak mam gdzieś tak patrzeć, to gdzieś po prostu walcząc całe życie w rękawicach, gdzieś dostałem jakieś lekkie ciosy, tak, to ja po prostu idę dalej, a tu lekkie ciosy sprawiają, że rozcina ci twarz, nie?
Puchnie gęba, rozcięta.
I po prostu <laughs> mówię, o co tu, kurde, kapie, nie?
No.
Nie byłem na to tak jakby, może tak jest, że to już jest rozcięcie, nie? To tak dosyć szybko.
No.
Nie? I tak po prostu to udało mu się mnie trafić, udało mi się rozciąć i to mnie tak spowolniło, że tak powiem, i byłem trochę taki bardziej ostrożny, bo gdzieś tam ten wzrok zaczynał mi płatać figle, ale mówię, i też pole walki sprawiło, że ciężko mi było go, że tak w cudzysłowie, zamknąć, czy tam do klinczu ściągnąć i tak dalej, więc duże było to pole walki, nie? Trochę, jednak chciałbym, żeby było mniejsze, nie?
To akurat na Wotore to masz właściwie, jest dużo mniejsze.
Chyba jest mniejsze, dużo mniejsze, tak?
W ogóle tak, no klatka na Genesis była chyba największa z największych.
No bardzo duża, no właśnie tak.
Tak, tam właściwie było kilkadziesiąt metrów kwadratowych.
Ale walka była dobra, była fajne doświadczenie, także
I pamiętam też, że właściwie, bo co, byłem u ciebie też na narożniku, pamiętam, że sam faktycznie stwierdziłeś, że za bardzo chyba też kalkulowałeś, że bałeś się o łapy, a tak naprawdę z adrenaliną chyba faktycznie robi swoje, nie?
no. <laughs> No, może tak, może trzeba było właśnie trochę, a coś ten. I słuchaj, no tak lepiej wypadł tego dnia Michał, gratuluję. Mam okazję do rewanżu, także tym razem trochę zasady, myślę, faworyzują bardziej mnie, więc zamierzam wykorzystać wszystkie swoje bronie, także nie.
Użyłeś hasła, że gdzieś tam po drodze był jakiś freak fight.
Wiesz co, była taka, znaczy <laughs> powiem ci
<laughs> Dobrze w ogóle palę frana, że nie wiem, o co chodzi, nie? <laughs>
tak, ale od razu, że tak powiem, uspokoję, że tam ten. No był taki pomysł, taka propozycja, żeby zrobić taki sportowy freak fight. Taki sportowy freak fight.
W innym cię chyba nie widzę tak naprawdę.
No chyba tak. <laughs> Chociaż wiesz, czasy są takie, jakie są, propozycje też są ograniczone. Ale no była taka propozycja freak fight, mówię, trochę się nad nią zastanawiałem. Ostatecznie nie doszła do skutku lub została odłożona na później, bo to też różnie może być, że przeciwnik, z którym miałem rywalizować, jest ode mnie dwa razy większy, nie?
Bo nawet ze 3, jak chyba tam jak ja policzyłem, to 2,5 albo 3 prawie.
Myślę, że ze 2,5 razy, 2,5 raza większy i no i ja jako taki ziomuś, co ty, Stitch, robisz?
O. O.
<laughs>
Lubi mnie także widzieć, nie?
No mówię, że ten, że po prostu Wzbudziło to u mnie jakiś taki przypływ adrenaliny i wyzwania, nie? I mówię, kurwa, to dobre, nie? Że ja jako taki zawodnik wagi lekkiej kontra zawodnik wagi ciężkiej, nie?
To czemu finalnie nie doszło do skutku?
Słuchaj, finalnie nie doszło do skutku. Chyba z powodów, że tak, no, chęci były z obu stron, ale organizacja nie miała wystarczających chęci. <laughs> Myślę, że tak.
It's all about money, często powtarzam.
To nie, może nie że many, ale mówię, no nie, takie walki w wadze ciężkiej, jak wiesz, wiążą się z ciężkimi pieniędzmi. <laughs> Także tu nie były aż tak ciężkie.
Aż Stitch zareagował od razu.
Nie?
Okej.
Więc jest, na razie pomysł jest zawieszony, ale nie ukrywam, że może jeszcze kiedyś dojdzie do skutku.
A co? W takim razie, skoro troszeczkę siadłeś na dupie jako zawodnik, to dość mocno chyba się cały czas gdzieś tam udzielasz jako trener.
No.
Już nie mam na myśli tylko właściwie samych startów z zawodnikami, tylko właściwie obserwując twoje social media, dużo podróży, dużo kampów.
Tak. No, tak, dokładnie.
Jak się nie mylę, to również już na horyzoncie chyba jest kolejny Batra Thai Camp.
Kolejny, tak, powiem, tak, <laughs> też.
Było Mexico.
Ogólnie było bardzo dużo krajów, powiem szczerze, że zacząłem pracę w Ameryce. Gdzieś tam zatrudnili mnie jako, tak, gdzieś, ogólnie te podróże zaczęły się od tego, że zatrudnili mnie na Florydzie w jednym z klubów, by prowadzić sześciokrotną mistrzynię świata w brazylijskim jiu-jitsu do debiutu w MMA.
O właśnie, zapomniałem, tak.
I po prostu, no, musiałem przylecieć na Florydę, zacząć się uczyć, bo tam wiadomo, że striking nie był na najwyższym poziomie, to jest zawodniczka, która całe życie robiła jiu-jitsu, ale z którą mają wielkie plany i tak dalej, no i szukali takiego trenera. No i trafiłem się ja, no zresztą też byłeś na Florydzie, wiesz jak to wygląda.
To jest też deficyt troszeczkę takich dobrych. Tak.
I gdzieś tam trafiłem się ja, polecił mnie Krzysztof Jotko, któremu dziękuję, także pozdrawiam. No i przez to, żebym dostał się na tą Florydę, wcześniej obostrzenia były takie, że musisz 2 tygodnie spędzić minimum w bezpiecznym kraju, tak? Czyli poza Unią Europejską. Wtedy Amerykanie gdzieś mieli jakieś polityczne gry z Unią Europejską i ja nie mogłem wlecieć bezpośrednio do Ameryki. No i zaczęło się, że musiałem polecieć na Karaiby, no musiałem, no zrobiłem sobie wakacje <laughs> na Arubie,
Daj Boże takie problemy. <laughs>
<laughs> z moją Izabelą, potem pojechałem na Florydę, nie było mnie miesiąc, potem wróciłem, robiłem kampy poza Tajlandią, swoje takie jakby, swoją działalność, tak, tą, czyli nie mogłem pojechać do Tajlandii, to zrobiliśmy na Teneryfie 2 razy z Michałem Materlą. Co tam jeszcze? Potem znowu musiałem jechać na Florydę, przygotowywać tą dziewczynę do drugiej walki i też innych zawodników, między innymi zawodników UFC.
I UFC tego Titan Fighting to jest taka mniejsza gala na Florydzie też. Także znowu mnie tam ściągnęli i znowu musiałem 2 tygodnie odbębnić, to byłem na Cyprze. Znowu byłem 2 <laughs> tygodnie. No to tam sobie też sobie tam zrobiłem coś, co żeby tak nie siedzieć, to robiłem kurs nurkowania. To też sobie tam zwiedzałem, też sobie coś tam robiłem. No i potem znowu pojechałem na Florydzie, znowu wróciłem.
Globetrotter.
No i tak czekam, aż mi otworzą tą Tajlandię, nie? Także miałem dużo, a w międzyczasie moi zawodnicy walczyli na HFO, tak, i jak wracałem do Polski, to trenowałem ich, albo trenowałem z nimi. Pojawiały się tam jakieś propozycje walki, to cały czas ja też trenowałem, nie, i tak dalej. Była propozycja z Bare Knuckle FC i tak dalej, ale mówię, tak, ale nadal zresztą jest, tak, tylko mam powiedzieć, kiedy mogę walczyć i tak dalej.
Dla ciebie, tak?
Ale mówię ci, ostatnio raz z kopnięciami walczyłem w 2019 roku w grudniu na Celtic Gladiator. I naprawdę mój trening polega na tym, że ja lubię sobie kopać i tak dalej. I tak sobie nastawiłem,
Chyba w ogóle twoja dużo mocniejsza broń właściwie to są kopnięcia niż łapy.
że chcę po prostu sobie wrócić i kopać, nie? I tak dalej, zrobić tą walkę z kopnięciami i tak dalej na ten powrót. No ale już tak czekałem, czekałem, nic nie było. Pojawiła się propozycja walki w boksie z Normanem Park. <laughs>
O właśnie, tak, dokładnie.
W limicie 80, tam nie wiem ile kilogram, 8, nie, chyba najpierw było 77, a potem Norman powiedział, że czy tam Norman, czy osoba reprezentująca Normana z tej federacji, że jednak 80, a ja ważę na co dzień 73-4 kg, nie? Także no mówię, też próbowałem tam coś tam z tym negocjować, że może zróbmy 70, <laughs> ale no nie, z tego co wiem, to Norman miał problem zrobić 80 i bo ostatecznie Irokez walczył z Normanem, nie wtedy, no.
Na masie 7-3. Okej.
Także mówię, ja też tak.
To było na tej gali EFM, tak?
Tak.
European Fight Masters.
No i to była ta propozycja, potem mówię, Bare Knuckle FC, ale ja też było tak, że znowu bym musiał 2 tygodnie gdzieś, dopiero 12 czy 10 listopada znieśli tą kwarantannę dwutygodniową, to już było po gali, to już mówię, nie, dobra, to już przenieśmy to na przyszły rok i tak dalej, bo ja chciałem najpierw kopać, nie?
Wszędzie blisko, a nigdzie finalnie. Czyli co, wszędzie byłeś bardzo, bardzo blisko, ale nigdzie finalnie się nie pojawiły te.
No właśnie finalnie nie trafiłem, ale cały czas byłem, lubię trenować, trenowałem, nie? Cały czas, że jak coś się pojawi, to ten. No i ostatecznie w tym roku pojawiło się ze 3-4 propozycje takie już naprawdę coś się <laughs> musi wydarzyć, nie?
Coś się musi wydarzyć. Dobra.
Także no fajnie, bo sporty walki popularne, nie? Także tak.
No, ja nie ukrywam, że tęskniłem troszeczkę za Bartkiem.
I nawet mówię szczerze, że kiedyś byłem zawsze nastawiony na zagranicę, ale ostatnio dużo rzeczy się dzieje w Polsce, nie? Także też dobrze, nie?
Tak, ja też powiedzmy, że miałem swój etap kariery gdzieś tam dużo bardziej w Holandii niż w Polsce, ale z racji, że gdzieś tam swoją przyszłość zawsze planowałem w Polsce, to powiedziałem sobie, że również tutaj to nazwisko ma być najbardziej rozpoznawalne, wyraźne ma być właśnie na tym rynku, tak?
No. Tak. Tak, dokładnie. No dokładnie. No dokładnie.
Bo to ma być twoja wizytówka.
Tak.
Jak ważna jest platforma dzisiaj YouTube'owa, czy w ogóle social mediowa w życiu zawodnika sportu walki?
Ja myślę, że bardzo ważna.
A zwłaszcza na rynku polskim chyba już, nie?
Powiem ci, ogólnie, nie wiem, ci, co mnie znają długo, mi dosyć social media przychodziły łatwo, niektórym przychodziły trudniej, niektórym w ogóle nie przyszły, nie, w ogóle. Ja też nigdy nie uważałem, że mamy się czegoś wstydzić jako zawodnicy i że nie wiem, że nie mówić o tym, że ćwiczymy czy coś i tak dalej. Tak naprawdę nie wiem, nie, dla mnie to jest narzędzie, nie? Lubię sobie też robić na tym jaja, nie?
<laughs> No tak.
Naprawdę lubię sobie na tym robić jaja i jest to moja jakaś tam może pasja, nie? I tak dalej. Nie do końca traktuję to poważnie. I tak dalej.
Będzie Bartosz Batra youtuber?
Wiesz co, myślę o tym. Myślę o tym, nie ukrywam, że trochę dałeś mi motywacyjnego kopa, bo robisz to fajnie i tak dalej, ale też mam takie coś w sobie, że nie lubię kogoś kopiować. Nie, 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 musi być to coś oryginalnego. Mam swoje pasje, mam swoje tam jakieś ten, lubię podróże, lubię sporty ekstremalne, lubię Muay Thai, tak, czy coś, ale nie chcę kopiować ciebie, czy podróże wojownika Piotrka, którego pozdrawiam.
Tak. Tak jest.
Więc muszę, znaczy muszę, chciałbym, mam tam jakiś pomysł na swój oryginalny pomysł, ale też brakuje mi trochę czasu.
Swoją przestrzeń, tak?
<laughs> Trochę mi brakuje czasu, że...
Podziel się pomysłem, bo nie...
Ale już mam powiedzieć?
No dawaj.
No nie, jeszcze nie.
Czemu nie?
No myślę, że jeszcze nie.
Ale patrz, ja uważam, że to byłby dobry pomysł, bo właściwie szybciutko tak, ja poproszę wszystkich nas oglądających w komentarzach, co na to myślą, żeby dać ci, jak ja ci dałem jeden zastrzyk motywacji, to chcę cię pchnąć do tego jeszcze dalej właściwie, także...
Tak? A. A. A, okej. A no to jak już powiem, to już będę musiał to zrobić.
O, no więc właśnie, powiedziało się A, trzeba będzie powiedzieć B.
Także tak. Słuchaj, wpadłem na taki pomysł, że chciałem, bo się moją pasją są podróże i sporty walki i ogólnie zawsze szukałem wyzwań. Zawsze szukałem wyzwań, zawsze chciałem przełamywać pewne jakieś takie bariery, zawsze chciałem być, wiesz, nie?
Bariery.
Zawsze chciałem, tak naprawdę jako dziecko byłem najmniejszy w klasie, ten i tak dalej. Zacząłem ćwiczyć sporty walki, żeby się nie bać. Nigdy nie chciałem się niczego bać i tak dalej, więc mój kanał chciałem to zrobić tak, że chciałem przełamywać na nich swój strach. Czyli myślę, że tak naprawdę wielu ludzi strach, bo chciałem na przykład połączyć to z podróżami i robić rzeczy, które wiele, wiele osób nie zrobiłoby, nie?
I ze sportami ekstremalnymi?
I wziąć do tego kamerę i to po prostu zrobić, nie?
Okej, no. No. Czyli taki kąt, jakaś nazwa finalna już, pomysł na to jest?
Także tak.
Jakiś jest, ale jeszcze, no może tego ode mnie nie wyciągaj, bo jeszcze mam kilka tych nazw.
No to propozycja, przecież to nie musisz brać.
<laughs> Wiesz co?
Ja nie każę ci się deklarować, że to już będzie taka nazwa, że jest przygotowane, ale co no, możemy wspólnie pogłówkować.
Aha.
W komentarzach ludzie chętnie poproszę również o fajne pomysły, bo to bardzo często się właściwie rodzi z przypadku, więc ja cię trochę muszę za język ciągnąć, bo ja też przestaję palić tutaj udawać, ja wiem, o co tu chodzi, więc ja po prostu tylko chcę wyciągnąć jak najwięcej informacji.
Wiesz co? No. Wiem, o co chodzi. No wiem, wiem. Wiesz, ogólnie tak, żeby ludzie, żeby odbiorcy twoi zrozumieli, o czym to ma być, nie?
No.
Właśnie, że chciałbym po prostu jeździć do niebezpiecznych miejsc, czy spotykać się z ludźmi, którzy wykonują niebezpieczne prace i ja spędzić taki dzień, czy zrobić coś takiego, czy przełamać swój strach. Tak samo ja nie lubię wysokości, chciałbym się pozbyć tego strachu, może nie wiem, zrobić coś takiego, czy na przykład, nie, wiesz, no różne takie miejsca, zwłaszcza, że pojawiają się możliwości, że mógłbym to zrobić, do czego mam nie spełniać swoich marzeń i tak dalej.
Kombinezon tego Batmana i tam będziesz leciał. Pół.
Myślę, że ogólnie spotykam się często z ludźmi z taką opinią, że o, to ty jesteś ten Batra, ty jesteś pojebany. <laughs> Wiesz, co chodzi?
<laughs>
Walczyłeś na gołe pięści i ty się nie bałeś tego, nie bałeś tego, robisz to, czy coś, czy też interesujesz się freedivingiem i jak ludzie widzą w internecie, że ja schodzę na 20 metrów bez butli na jednym wdechu, co dla mnie to ja jestem początkujący w tym, nie? I tak dalej. Mówią, o kurwa, ja pierdolę. No to i takie właśnie rzeczy ja lubię tak, wiesz, może będę miał takie challenge, robić to cały czas.
No.
No i tak sobie myślałem, że połączyć to ze sportami walki i nazwać ten kanał Fear Fighter, nie? Coś takiego, ale jeszcze mówię tak, jeszcze się zastanawiam, czy no fear, czy fear, wiesz, o co chodzi, różnie, wiesz.
Okej. Fear czy no fear? No, <laughs> no właśnie. Fear Fighter to jest chyba strachliwy fighter, nie?
No tak właśnie, taki może no fear fighter, o, coś takiego, nie?
<laughs> No fear, no fear fighter. No.
Ale mówię, to jest jeszcze jest tak jakby w powijakach jest pomysł, że tak powiem, miałem trochę to robić też w Meksyku, ale miałem nurkować z rekinami, rekinów nie było, <laughs> bo się sezon skończył, wiesz, miałem robić coś, nie było tego, więc de facto przyjechałem do tego Meksyku i wszystko to, co chciałem zrobić, trochę źle się przygotowałem, jestem początkującym youtuberem.
Uciekły.
Jeszcze nie zacząłem, nie było tego, co chciałem zrobić, żeby ten, a też byłem z moją Izabelką, która, wiesz, nie rób tego, <laughs> nie idź tam, nie martw się, nie nurkuj, o, zostaw go, wiesz, też, wiesz, pojechaliśmy do jednego z tych cenotów i w którym mieszka krokodyl, nie?
No. Martwi się. <laughs>
Krokodyl tam mieszka 6 lat, ma z 2,5 metra, może 3, no i zawsze jest w tym samym miejscu, ludzie mijają tego krokodyla, no de facto jesteś z krokodylem w wodzie, nie?
No.
No i oczywiście wszyscy zachowują dystans, tylko ja podchodziłem, co nie? Ja podpływałem bardzo blisko i wiesz, gdzieś tam tą kamerą nagrywałem. I mówię szczerze, no on wtedy tam sobie siedział ten krokodyl, ale jakby się ruszył, no to trochę sraka, nie?
Trochę lipa.
Wiesz, nie? Ale no de facto Nic nigdy nikomu nie zrobił, ale no jest strach, nie? Zęby to miał, wiesz, tak.
Chyba nie chciałbym być pierwszy, nie?
No i wiesz, no to mi się udało, ale wiesz, jesteś na wakacjach z kobietą, to nie będziesz się zajmował, nie wiem, na razie YouTube'em i tak dalej.
Znaczy taka moja rada, nie? Właściwie takie też zdanie, które wyłapałem u ciebie.
No.
Powiedzieć tak, żeby realizować marzenia.
Tak.
Ja się z tym w 100% zgadzam. Zawsze byłem takim marzycielem, a jeden taki mój znajomy troszeczkę mnie poprawił.
Dokładnie, tak.
Powiedział: Tomek, jebać marzenia, ty miej cele, a nie marzenia, nie?
Możliwe, tak, bo ja, no na pewno.
Tak, i właśnie i z racji też tego, ja też zauważyłem, że YouTube to tak naprawdę, jeśli mamy to robić profesjonalnie, to nie może być takie dodatkowe zajęcie.
No nie, nie, nie.
Znaczy musi być, bo wiadomo, że nie chciałbym, żebyś został tylko YouTuberem, a całą resztę byś gdzieś tam zostawił w tyle.
No dokładnie.
Tylko wręcz przeciwnie, uważam, że do tego naprawdę trzeba się dobrze przygotować, mieć cele, mieć takie naprawdę konkretny cel, a nie tylko marzenie, bo marzenie to może się wpaść przypadkowo do ręki, a uważam, że jak sobie postawisz to za cel, to jest to do ogarnięcia.
No tak. Tak, dokładnie. Przygotować się, sprzęt, wiesz. Właśnie. No właśnie. Wiesz, ale też jak rozmawiałem, mam wspólnych znajomych, nie, czy tam nawet jak ty otworzyłeś kanał, to pokazywałeś mi, że ludzie komentują, Bartra powinien mieć kanał, coś, ale wiesz, ale mówię, nie chciałem robić coś, co już jest, nie.
No. Tak, no jestem przekonany, że to w tym odcinku się również...
Też nie chcę robić kanału dla dzieciaków, że ja będę kogoś wyzywał, czy się tam z kogoś śmiał, bo ja już z tego wyrosłem, nie?
Znaczy nawet
Mam 36 lat, ja nie będę nagrywał, że ja wyzywam jakichś tych czy tych, bo to ludzie mnie pamiętają gdzieś tam sprzed 5 lat, czy 10 lat, jak ja unosiłem się i tam gdzieś krzyczałem, nie?
dzieciaków czy coś.
I tak dalej.
Invette Holding Group, agencja marketingu internetowego, która wspiera mnie w biznesie.